Witajcie widzowie w kolejnym filmie na kanale. W tym filmie zbuduję traderkę dla vilagerów, żeby ich tam więzić. I sobie ogarnę w przyszłym odcinku mending, żeby mieć nieskończenie jakby wytrzymałe narzędzia i zbroje. Tutaj sobie ten dirta kopę. No i już go nie ma. Muszę zdobyć trochę drzewa brzozowego. Więc jestem tutaj w lesie brzozowym. Polecam zasubskrybować mój kanał i zostawić lajka oraz dołączyć na mój serwer Discord, do którego link znajduje się w opisie filmu. Półtora staka. No mam stak już, co ja jeszcze tutaj wezmę. No już idę do domu, idę tutaj się przespać. No i jest dzień. Tutaj ten aksolot sobie pływa, co w poprzednim odcinku akwarium mu zrobiłem. Tutaj zombie jest. W ogóle mam w planach po tych wszystkich górach przy granicy ze śniegiem zasadzić drzewa wiśniowe, żeby to tak fajnie wyglądało. Ale to w przyszłym odcinku. Dzień tak szybko leci, nie wiem na co. O, tutaj dwa creepery. Chcę je zabić łukiem, żeby nie wybuchły. Ja sobie expa. By tutaj to zbudować, no jakoś tak mniej więcej. Dobra, będzie git.
Ja to tą taką ramę, można by tak powiedzieć, kończę już. No i teraz ściany. Drzwi, dziura na drzwi będzie. Chyba mi nie starczy desek. Potrzebuję ich więcej. No i ul jest. Sobie go wezmę, mam silk toucha. Żeby to przyszło tam, wiecie, ale chyba nie chcę. Dobra, zaczynam ścinać drzewo. Głupia przyczyna, chyba nie chce wyjść.
Tutaj można by gdzieś postawić ten ul. Może gdzieś tutaj, albo u góry. No i teraz jest git. Sobie crafting zrobiłem i sobie slaby zrobię. Polecam jeszcze raz wejść w link, wejść w opis tego filmu i wejść w link, który prowadzi do serwera Discord, mojego serwera Discord. Polecam sobie dołączyć. Redstone'a będę potrzebował dwa staki. No, będzie git chyba. Starczy. Się ino przepalić. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Polecam zasubskrybować kanał oraz zostawić lajka.